Numerach pół godziny więcej rapu to od tysiąc dziewięćdziesiątego roku, tysiąc dziewięćdziesiątego roku i więcej rymu, więcej rapu. Siema rapowany wers od tysiąc dziewięćdziesiątego roku, tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym roku, drugim też rapowany, trzecim też rapowany, czwartym i rapowany, piątym też rapowany, w dziewięćdziesiątym piątym i dziewięćdziesiątym piątym, szóstym też, siódmym rap, rap i dziewięćdziesiątym szóstym, siódmym i ósmym, ósmym też rapowany, dziewiątym rapowany i dziesiątym też rapowany i dziesiątym, jedenastym też rapowane, dwunastym, trzynastym rapowane i czternastym też rapowane, piętnastym też zawsze, szesnastym, siedemnastym rapowane, osiemnastym, dziewiętnastym i dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym i będzie w dwa tysiące czwartym i teraz nowa nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, są skrecze były, są numery, są tu są i ale tu nowa nuta, gdy rapuję tutaj na numer, to jest nowy numer, jest rap i nowa nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będę na numerach siema, gdy rapuję tutaj na fonii, nowa nuta, gdy rapuję tutaj jest Elo, to jest rap, nuta będzie na fonii, gdy na bitach to nawinę, rap od zawsze będzie tutaj. Muzyka gra, muzyka flow i są skrecze, gdy na bitach tutaj. Numer się nawija, nowy numer zawsze będzie grał, nasza muzyka gra od zawsze. Na naszym bicie będzie rap od zawsze się nawija, dobry rap od zawsze. Na numerach się ma, na numerach gdy rap, dobre numery się ma, zawsze będzie. Na nutach mamy to flow tutaj.